Witajcie moi kochani, zapraszam na ósmy dzień zgrupowania. Dzisiaj dzień spędzicie ze mną. Miłego oglądania. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Mieliśmy dzisiaj odwiedziny do ciebie.
W moim lokum.
Od samego rana.
A, widzisz? Musiałem wcześniej wstać, kurde.
I porządek widzę też jest od rana u was.
No zobacz, kurde. Wiesz, no. Dużo rzeczy mamy yy, sportowych, ale trzeba trzymać porządeczek, nie? Dyscyplina musi być.
Wyspałeś się?
Nie, ja się nigdy nie wysypiam. <laughs> To jest problem.
Której zawsze wstajesz?
No tak jak jest śniadanie, to jak piętnaście minut przed końcem <laughs> śniadania, tak mniej więcej piętnaście minut przed czasem. No także nie, no ja potrzebuję wejść do łazienki, założyć soczewki i idę zjeść śniadanie i, i tyle w sumie, nie? Taki dzisiaj też dzień może nie regeneracyjny, ale, ale na pewno luźniejszy niż taki typowy dzień oboz- obozowy. Bo do wyboru mamy siłownię, pracę z fizjoterapeutami. Eee, więc wiadomo, no brzmi to, brzmi to luźno, aczkolwiek jest y, bardziej mordercze czasami od boiska. No, później pewnie obiadek jakiś. Potem mam nadzieję, że na treningu ten trening się, yy, mówię, na, na boisku się trening odbędzie. No i potem co, kolacyjka i czas wolny, nie?
A masz pomysł, z czego skorzystasz w takim razie ty?
No ja to, ja, ja się pewnie wybiorę i na to, i na to. <laughs> Na siłownię i na, i na y, jakieś tam zajęcia z fizjoterapeutami. No nie można się jakby zbyt y, być gibkim, bo tracisz wtedy na dynamice, więc to musi być taki zdrowy balans między powiedzmy takim, że zrobisz skłon i dotkniesz palców, y, ale nie musisz też, nie wiadomo, nie wiem, głową do ziemi dotykać, prawda, bo, bo tak naprawdę większość gdzieś się broni rękoma niż nogami. Te interwencje nogami to są takie sytuacyjne, ale bardziej taka ogólna koordynacja jest ważna niż...
A jak urosłeś, to tak nagle urosłeś, czy zawsze jakby byłeś wysoki w klasie?
Kurde, miałem tak... Yy, jak szedłem do gimnazjum, czyli jak miałem dwanaście lat, to nie wiem, ze sto sześćdziesiąt centymetrów może miałem ma- maksymalnie, albo jakieś sto pięćdziesiąt pięć. Eee, a ważyłem wtedy też tak z sześćdziesiąt kilo, nie? Ja byłem taki pulpecik trochę. dwanaście lat jak miałem i miałem przez trzy lata gimnazjum urosłem trzydzieści centymetrów, nie? To, to był taki moment u mnie. I wtedy właśnie miałem takie pierwsze te kontuzje, to one dość znane są te, jak to się nazywa, te martwica, ten Osgood-Schlatter, tak, czy coś takiego, to miałem w obu właśnie kolanach. Yy... I w sumie z takich kontuzji, jeżeli chodzi, że typowo wzrost, no to tyle, nie? Ale to był taki wystrzał. A najśmieszniejsze jest to, że kilogramowo tak to zostałem, więc ja się tak zrobiłem z takiego, wiesz, byczka małego, się tak wydłużyłem śmiesznie i, i w pewnym momencie byłem w ogóle, wiesz, taki zawiotki aż, nie?
To się po prostu rozciągnęło.
Także no tak, no ale to wiesz, to jak się dorasta, to nigdy nie wiesz, co, co twoje ciało zrobi, nie?
Od kiedy decyzja o tym, żeby być bramkarzem?
Kurde, jakoś pod koniec w sumie gimnazjum stwierdziłem, że chcę tak, yy, tak faktycznie iść tak już w stu procentach w piłkę, nie? Tak profesjonalnie, że chciałbym grać, yy, no bo wcześniej to gdzieś tam była powiedzmy bardziej zabawa albo fifty fifty ze, ze szkołą, nauką. Mm, no bo wiadomo, nigdy nie masz pewności, że, że będziesz grał w tę piłkę, więc trzeba jakieś wyjścia mieć. Ale oprócz tego, no to w sumie zaczynałem na bramce w wieku tam tych sześciu, siedmiu lat. E, tylko że to było bardziej tak z łapanki niż, niż yy, z wyboru, ale powiedzmy, że dobry wybór. <laughs>
A jaki miałeś taki plan awaryjny, gdyby rzeczywiście z tą piłką mogło ci nie wyjść?
Wiesz co, ja zawsze byłem mm, ścisły umysł, więc te takie zajęcia typu matematyka, jakaś informatyka to mnie kręciło. Lubiłem też gry komputerowe, więc też myślałem, że w razie co jakiś e-sport czy coś takiego, wiadomo, że to też nie jest łatwo się tam dostać, nie? No i, i tak dalej, ale, e, ale wydaje mi się, że byłem na tyle, na tyle inteligentnym chłopakiem, że jakby nie piłka i jakbym się wziął bardziej za naukę, to myślę, że dałbym radę sobie się wykształcić na tyle, żeby złapać też jakąś do, dobrze płatną robotę. No wiadomo, bo to jednak, jednak jest potrzebne, nie?
Ale jednak w twoim przypadku się udało, ten, szczególnie ten, te półtora roku ostatnie dla ciebie to jest no, coś, coś niesamowitego, trochę jak taka historia z filmu.
No, dość szybko w sumie, nie? A się szybko rozwinęło wszystko. No, czasami sobie tak mówię, że co by było, jakbym, kurde, poszedł na jakieś, nie wiem, studia, mieszkał w akademiku, jak, jak to życie wygląda. Ale z drugiej strony to za, za to życie, co mam teraz, to ni-, niczego bym nie, wiesz, nie wymienił, nie? Zapraszam. Zobacz, jaką ma essę Robercik.
Książka.
<laughs>
Jak się mieszka z Robertem?
Bardzo dobrze, wiesz?
Co na śniadanku dzisiaj? Jak, jesz, jak w ogóle jesz tutaj na obozie?
Ogólnie na śniadanie ja dużo nie jem, więc nic ciekawego ci nie powiem, no bo w sumie jem dwie słodkie bułki takiej wielkości, nie wiem, no połowy pięści mniej więcej, nie? O Jezu, dłużej gadam z chłopakami niż jem, wiesz.
A z kim siedzisz przy stole na obozie?
Tu no, akurat na środku siedzę, tak usiadłem, ale tak to raczej z... Kto tam siedzi? Jędza, Wszołi, Mladen, Sochi, Happy, Sliszu, taka, wiesz, tutaj w sumie ze wszystkimi się siedzi mimo wszystko, nie?
Dobry.
Dzień dobry.
Wszyscy jednak siłkę dzisiaj.
No, ja tak bardziej z przymusu.
No i to się wytnie.
To jak już jesteśmy w Kitrumie, to możesz powiedzieć, no, przecież ten sezon dla Ciebie też wyjątkowy pod względem wyboru numeru na koszulce. Bluza bramkarska z numerem jeden w Legii.
To musisz tutaj, bo to Seba drukował.
<laughs> Ja, ja tylko przygotowywałem stroje, ty wybierałeś to.
<laughs> Nie no co, no. Dostałem zgodę, tak, od trenera Arkadiusza, e, byłego kapitana, e, pierwszego bramkarza Legii Warszawa.
Który występował z jedynką.
<laughs> Nie, no tak, śmieję się. No, dostałem, tak, od nich e, zgodę.
Zielony świat.
Zielone światło, no dokładnie.
Ale chyba nie bez twojej radości z tego powodu.
Y, że, że byłem zadowolony? No pewnie, że tak, no kurde. Jakbym był smutny, to kurde nie wiem po co, po co, nie? Ale fajnie. Ciężka jest strasznie, tak w dół ciągnie czasami, ale...
Bo za dużo.
Za dużo L, L-ka zamiast M-ki, kurde. Nie no, ja wolę jak jest taka, wiesz, luźna. Za jaką maszynę mamy?
Znaczy, jak działa?
D- dwie pary butów się zmieszczą. <laughs> Żartuję. <laughs> Jak działa? Yy, tam paruje jakby ona od, od środka i buty zmiękcza, dzięki czemu jak masz nowe, to się jakby robią takie miękkie i się rozbijają. No i jak zakładasz na stopę, to bardziej się układają do twojej, więc szybciej się rozbijają. Mogłeś pojechać. Wiedziałem, że to zrobisz, miałem powiedzieć teraz. Też. Poniosłeś?
Coś masz na ręce?
Coś tam mam, no.
osiem cztery. To z kim mógłbym się bić? Kto waży osiem cztery?
Czyli?
Z takich tych. Co? Ile waży Błachowicz? Znowu, pewnie z dziewięćdziesiąt, co?
Ze sto kilo, kurwa.
To jest wielki chłop.
Jan Błachowicz walka.
Hmm. Z tym, kurde, z, z Tyson Furym. Z Furym bym mógł sobie powalczyć.
Może być.
trzydzieści ile on ma? trzydzieści trzy zero? trzydzieści cztery zero? Chłop lepszy niż Joshua i ten, i Wilder, nie?
Oglądasz trochę innego sportu.
Co? Lubię, no ja te sztuki walki lubię. Nie umiem się bić. Ciężko jest się bić, co? Ciężkie to jest, kurde.
Ale fajne, ja złapałem zajawkę mega na boks.
No właśnie.
Potem jak mieliśmy teraz wolne, to chodziłem w Łukowie na boks. Fajna zajaweczka.
Boks i koks.
Tajski boks.
A oprócz sztuk walki? Coś jeszcze? Oglądasz na przykład jakiś inny sport?
No tak, sporo w sumie. Rugby.
No.
Rugby, bilard, dart. Siatkówkę, koszykówkę, wszystko w sumie, wiesz. Dobra, trzeba wziąć mleko. To jest... To jest ciepłe. Jest białeczko? Protein shake. Ale se zrobię na mleczku, o Jezu.
Mm.
Trzeba zdrowo podejść.
Wypite.
Białko uzupełnione.
Tak jest.
Jaki plan na teraz?
Jaki plan na teraz? Idę do pokoju chwilę odpocząć i się umyć, bo mamy meeting, nie?
Tak.
piętnaście po dwunastej. E, bo to czterdzieści pięć minut, to tak się wydaje, że tu dużo jest, nie?
Dla bramkarza to raczej jest...
Z dwóch meczów, ale tutaj, co, ja przez te dwa mecze miałem dwie interwencje, nie? No tak to... Tak to nic.
Jak to wygląda ta wasza analiza to, tutaj tych interwencji? Analizujecie ustawienie, patrzycie, gdzie znajdowała się, na przykład znajdowała się piłka w trakcie akcji.
Piłka, zawodnicy, nie wiem, sytuacja, mm, jak ma ułożoną na przykład piłkę, czy na przykład ma bardziej, nie wiem, na lewą nogę, żeby była odchodząca, albo prawą nogę dochodząca. No i no w sumie każdy, każdy mały szczegół, nie?
Mhm. No dobra.
No tak, żeby doprowadzić do perfekcji, nie?
No to odpoczywaj, kąp się i widzimy się na meetingu.
Widzimy się na meetingu? No do zobaczenia.
Co? W drodze na mi.
Na siłowni luzik był. Widziałem u ciebie.
Bardzo, bardzo.
Bo ty zawsze taki byłeś, czy ta pozycja no taki luźny, wiesz, zabawa, trochę, troszkę pod, pod śmiechu na siłowni.
Jaki?
To...
Zawsze.
Czyli jakby twoja pozycja w drużynie, która na pewno się zmieniła, nie miała na to większego wpływu, tak?
Nie, nie. Nie, ja zawsze miałem.
Ola Joe?
Brzydko mówiąc, miałem wywalone po prostu, wiesz? Po prostu kam. I ten. Tak po prostu wyszło, nie? Taki, taki jestem śmieszek.
Pewny siebie. W tym sezonie to już nieraz pokazałeś przecież.
Wiesz, no kurde, no i tak jakby na boisko wychodzisz, robisz to samo, co przez całe życie, więc ciężko nie być pewnym w tym, co robisz, nie? Tu masz, tu masz idealny przykład gościa, co jest pewny siebie, nie?
Na, na pozycji bramkarza to już
Na pozycji bramkarza to już w ogóle, nie? Patrz, zostawiłem Olę samą w domu i jako kwiatka dba.
Ty dbasz o kwiatki w mieszkaniu?
No o tego akurat dbałem, no. <laughs> Ale też mi się zapominało. Zobacz to. Dobrze założyłem? Trochę żeśmy posiedzieli, co?
Jak po meetingu? Jak po meetingu?
Śmieszne, śmieszne. Mieliśmy ten... Zgadywankę, nie? Twoja twarz brzmi znajomo.
No, tobie się nie udało niestety.
Nie udało się, ale widzisz, powiedziałem, że to ktoś młody, bo oni siedzą w tych telefonach ciągle. <laughs> Byłem, strzelałem między Ziółkiem, yy, Filipem tym młodym i, i Kisielkiem właśnie, no to, bo Jędras już był wcześniej, no to nie mógł być, nie?
Nie, no tak, bo wiadomo. A matura u ciebie jak? Na, na luzaku, czy raczej były ciężary?
Ale zacznij.
No, jak mówiłeś, że umysł ścisły, no to...
Na dużym luzie. Z polskiego tylko miałem z rozprawką problem, no ale z polskiego zawsze byłem słaby. E, a tak to matma miałem osiemdziesiąt osiem procent e, i angielski zwykły sto procent i rozszerzony też sto procent. Także ja pisałem tą maturę, co były odpowiedzi przed, przed maturą?
Tak?
A ty je miałeś?
Dlatego miałeś osiemdziesiąt osiem.
Znalazłem. Dlatego mam osiemdziesiąt osiem. Nie ma się czym chwalić.
Nie, ale serio, było tak o dziewiątej pisaliśmy, a o ósma trzydzieści jakoś było gdzieś na jakaś taka strona wykop czy coś takiego jest, nie? To coś tam właśnie poszła jakaś informacja, że coś takiego istnieje. I normalnie...
Były też jakieś przecieki, że jakaś nauczycielka z Białegostoku, coś tam, jak ja, jak ja pisałem ten.
Tak, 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 tak.
Też były.
A to teraz też z tego roku też było z Białegostoku.
Tak?
Przecieki, no? Że w Białymstoku tam yy, nagle zaczęli wyszukiwać frazy jakieś tam, która była w rozprawce, coś tam, coś tam.
Potrzebujemy pana. Dawaj.
Nie, nie, dziękuję, to rano tam, o, a tu o jest.
Może być jedno, jedno, dobra.
Jedną, tylko jedną. Jedną, bo w drugą sobie wkleję.
Dokładnie tak. Pomysłodawcą tej formy stylizacji jest słynny fizjoterapeuta kadry narodowej A Marcin Bator.
Marcin Bator.
Tak, w miejscu chcielibyśmy go bardzo pozdrowić. Przewspaniały człowiek, jest świetny specjalista.
Ciekawe, czy ogląda w ogóle, co?
To ja zrobię tak, żeby oglądał.
Trzeba mu powiedzieć, że o nim wspomniane było. No zadzwonił do mnie trener, nie? Jak byliśmy w, w drodze. Zgrupowanie było czternastego, no to dwa dni przed, nie?
Jak zareagowałeś?
Nie, ucieszyłem się, no. Nie ma co ukrywać, nie? Bardzo miłe uczucie, bo to nie było takie powołanie prawidłowe, tylko takie...
To jeszcze przed tobą.
Tylko takie... Mm, no jakby poza kadrą, ale mimo wszystko jesteś na miejscu z nimi wszystkimi, więc wiesz, biorą cię jako część drużyny od razu. Od razu mnie na głęboką wodę wrzucili. <laughs> Ale nie żałuję.
No, dał sobie radę, brawo.
Dziękuję bardzo, Macieju. Poz- pozdrawiamy tego Batorka raz jeszcze.
Kickboxer, gotowy do walki. Marcin, tak, Marcina Batora, pomysłodawca tego skomplikowanego tejpa.
Dokładnie. Znasz Family Guy?
Family Guy? Nie.
Dobry serial.
Znam, nie oglądałem, ale nie, ale pamiętam z
A jakiś animowany serial oglądałeś?
Happy Tree Friends.
Co? O, Happy Tree Friends jeszcze, dokładnie.
To, to odcisnęło znak na mojej psychice.
To, tak, dlatego właśnie wylądowaliśmy w Legii Warszawa. Bo oglądaliśmy Happy Tree Friends.
Dlaczego wybrałeś numer jeden na koszulce?
Znaczy wybrałem numer jeden? Trener Arkadiusz Malarz mi go wybrał.
Pamiętam, byłem przy tym nawet.
To może i tak w sumie.
Przy wcze- albo ewentualnie byłem przy wcześniejszej rozmowie jego, tak.
Czy jakoś wcześniej, no.
Trener, trener powiedział, że to co z tego co on rozumie, nie ma innego wyboru niż numer jeden.
Tak.
Jak bronisz.
Akurat oglądam vloga o numerach.
Co?
Akurat o numerach vloga oglądam.
No właśnie, bo był wczoraj, no. Nawet Ciepki się załapał. Bo pytanie o Ciepkiego nawet było. Boros chciał dziewięćdziesiąt dwa.
To jest, to jest syn starego Eminema.
Czas.
Waldek przefarbował ostatnio włosy, tak.
Blaza Kramera. No, wysłał ci fotę?
Wysłał mi fotkę.
Mi też.
Możemy.
Co wygląda?
Masz to zdjęcie?
Mam.
Syn starego Eminema.
To jest mielecki Blaż Kramer.
Dostałem od niego to zdjęcie w Sylwestra.
Nie, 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 nie wiem, czy to tak dobrze brzmi, Mielecki Blaszka.
A czemu ja powiedziałem nie... Mielecki, nie niemiecki?
No Mielecki, Mielecki.
Wysłał mi to zdjęcie.
Nie masz?
Już wstała, ty.
Nie przygotowałem. Pizzy nie mają.
Do zobaczenia na treningu.
Golfista rozwalił tego.
Możesz nie przeklinać, dzieci oglądają nasze vlogi.
Kto ogląda?
Dzieci.
Ty, ty, ty cię jest tą dzień i ty, i ty zaczynasz pajacować, czy co?
Why you give the name for the some players and those for the old one?
Dzień z, z, z,
Dzień z pieskiem.
A, okej,
Dzień, dzień z Dafim.
Czemu mi rękawice wrzuciłeś tam?
Nie, ale ja pierdzielę.
Widziałem, jak to robisz, to nie kłam. Masz szansę się przyznać już.
To nie byłem ja. Ja wziąłem ci tylko rękawiczkę.
Ernie?
Trudna sesja dzisiaj, co? Dla ciebie i chłopaków?
No, troszkę, troszkę pobroniliśmy. Oni mieli regeneracyjne, tak?
A wy nie.
Dawaj, obejdziemy tutaj. Nice regeneration training. No, Car- Carlos dzisiaj dobrze postrzelał, cholera.
To będzie dobrze. A jak w ogóle?
Co?
Ta połowa sezonu twoim zdaniem? W waszym wykonaniu?
Pierwsza?
No.
Nie no, jest miejsce na poprawki jeszcze, nie? Jest ok? W porównaniu do tego, co było. No, ale nadal to nie spełnia y, naszych, moich oczekiwań. No wiesz, spokojnie. No. Ludzie ambitni zawsze będą szukali czegoś więcej, nie?
A ty takim człowiekiem jesteś.
Jak najbardziej. Więc y, koniec dnia już nadszedł. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. E, mam nadzieję, że wam się spodobało. E, jedna prośba ode mnie: lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie nasz kanał. Pozdrawiam, Kacper Tobiasz.